Że ma ciebie na siku.
Zaczynamy! Yy, psikające kotki dwa. <laughs> Obsikujące kotki dwa. W takim razie zagramy sobie na power play. Niech tak będzie. Zwycięstwo po raz kolejny, czy będzie zauważalne? To się okaże. Luna zawsze dobiera bombę, takie są zasady, więc sprawdźmy, co się dzisiaj wydarzy. <laughs>
<laughs>
No. Trzeba zasady powtórzyć na sam start. <laughs>
Sześć eksplodujących kotków.
Witaj, Gosiaczek, siemanko.
I zaczyna Kiri.
Aport.
Dobrze. Uff.
Uuu.
Nie no, co to mamy?
Ale mam,
<laughs>
<laughs> Nie.
ma bombę w pysku, to co pasuje.
Ale, ale rozdanie.
<laughs>
Rzecz za hał-hał.
Aport po prostu.
<laughs>
Dobrze.
Nie wiem, czy powinieneś ubierać skina...
Czy to jest talia bez sikania?
Skina psa.
Ale skam.
No jest. Nie wiem, czy powinieneś ustawiać skina psa, kiedy talia jest kocia.
To ja okradnę Eybiego.
<laughs> Aha.
Za dobrze mu idzie ostatnio.
Niemiło. Ukradła mi podwójny atak. <laughs>
Dobieram. Dziękuję, Kiri.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Sobie zobaczę.
Luna, sprawdź przyszłość. Na pewno tam nie ma bomby.
O, o, o!
<laughs>
I jak, jak wygląda nasza przyszłość?
Marnie.
Rawia, absolutnie nie jesteś bezpieczna.
Chyba niezbyt dobrze.
<laughs>
Zjawiskowo.
A B też nie jest bezpieczny.
Okej.
A kto jest bezpieczny?
Okej.
Kiri również nie jest bezpieczny. Chili jest bezpieczna.
Okej.
A,
A, wow.
Okej.
A ty, Luna?
Powiedziałbym, że mi przykro.
Ja jestem bezpieczna.
W sumie trochę mi jest.
O.
<laughs>
Wyjątkowo.
A Luna miała dobrą.
Ale teraz cała wasza trójka absolutnie nie jest bezpieczna. Tak, ja miałam dobrą, teraz wy macie trzy bomby.
Ale jest, są gacie gdzieś.
Co tu się dzieje?
<gasps> Nope.
Nie.
O nie.
Nie.
Yes.
Jep.
Nie.
Nope.
No.
<laughs> I co zrobi teraz Rawia?
Kto da więcej? No to jep.
Nope.
<laughs>
No zostaw mi no. Ale że tako.
<laughs>
No zostaw. No zostaw tego skipa.
Ajajaj, to się nazywa złodziejstwo do sześcianu. <laughs> O, i bombastycznie.
I to Kiri tak podłożył niemiło.
Na dole bomba!
No, na samym dole podłożyłem, no.
To...
Ale to twój.
No bo chuj!
To twój.
<laughs>
Pamiętam go.
No dobra, w takim razie sobie ustawię.
O.
O nie, moją kartę mi zabierze.
Ale w sensie
O,
Hmm.
są trzy pod rząd.
ale se ustawisz?
Ej, ale są trzy pod rząd.
Imponujące. <laughs> Którego kotka wolisz?
<laughs>
Zabawiającego się z kierownicą czy z domkiem?
Ja chcę z domkiem.
A ja chcę tego z dynamitem.
Dobrze.
<laughs>
Nie ma z dynamitem.
To będziesz
Aha.
Nie.
zabawia... Masz kotka zabawiającego się z granatem wybuchającego domek.
No dobrze.
Tak zrobię.
<laughs> No i co? Musisz zaakceptować.
A, aha, ja akceptuję mój los.
Do...
<laughs>
Żartowałem, dobierz dwa. <laughs>
Nie!
Gacie cię nie uratują.
Żartowałem, czyli dobierze.
Dobrze.
Aha.
Czyli chciałaś z dynamitem, masz wszystkie trzy.
Hmm. No dobrze.
O, do gaci włożyła!
O, do gaci. Schowała babcia do gaci.
No, nieźle.
Wiecie, co ja wam powiem?
Oh my god.
O, idealnie, wyrzucę gacie.
No dobra.
<laughs>
Świetny pomysł. Czyli wiemy, kogo okradać. Są tam gacie. I to po
Chyba bombę
Nie, one są teraz w
tacie.
wrzuciła.
talii.
Myślę, myślę, że jej gacie są całe aktualnie.
O wow.
Na Luna zawsze dobiera bombę. Takie są zasady.
A bo to nie przefaflowało.
<laughs> Nie no, przeszaflowało.
No, to
Ale Luna i tak dobiera
No.
Idealnie pod Lunę.
bombę.
<laughs>
Dobra!
<laughs>
Oj!
O, przeżyła. Dziwne.
Przeżyłam.
Oddawaj gacie!
Zostaw mnie!
To za moje gacie!
Tu będą gacie.
A B A patrzy
Nie będę mówić
Nie!
w gacie, A B A patrzy w gacie.
brawo!
Nie, nie było, nie było gaci.
Matko jedyna.
O nie, i do tego kotek zabawiający się z kierownicą.
Nie, bomba!
Najgorzej.
Przeznaczenie.
Położę tutaj.
Chodź, Chili, sprawdzimy, jaka będzie nasza przyszłość.
Tragiczna. <laughs>
Oj.
Oj, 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 oj. To co, takie
Czyli...
Szczerze możesz tak zostawić.
coś.
Czyli słabo przeszaflowało,
Możesz tak zostawić.
Hmm.
mówicie.
Hmm. Nie no, zrobię tak.
Nie, no daj mi tego.
<laughs>
Czy jak źle jest,
Daj trzeciego na drugie.
Nie, nie, nie.
Ciri?
Kurde.
Musimy zrobić...
To weź mnie zaatakuj.
Musimy pomóc przeznaczeniu. Musimy pomóc przeznaczeniu.
<laughs> No dobrze, to ja jeszcze zobaczę, co jest dalej.
Lunie podłożyliście. Lunie podłożyliście.
Nie, Luna jest bezpieczna. Luna jest bezpieczna.
Nie, no na bezpieczno.
Nie wierzę wam.
Nie, bo to jest implodujący, implodujący.
No ja też nie.
To możesz go ułożyć sobie.
Tak, tak, można spokojnie go położyć.
Ja chciałam go tak położyć ładnie.
Położyć jak tylko chcesz. Możesz położyć przed siebie. Halo, Luna.
Luna?
Czekaj, myślę.
<laughs> Myśli.
Kogo najbardziej nie lubi?
Teraz się dowiemy.
A nie wiem, dam to losowo.
Losowo?
Luna liczy do pięciu.
Tak, losowo. Nie, po- nie wiem, nie wiem gdzie jest, jakby
Kuszące.
Jest trzecia.
nie wiem.
Trzecia.
Widzę, gdzieś tam trzecia albo czwarta, no. O ty,
A można go schować w gacie
A
rawiewio.
może?
tak!
Dobra.
Tak, oczywiście, nawet trzeba, Ciri.
Po... Hmm, ryzykować czy nie? Nie.
Jest trzecia.
Nie chcę umrzeć jako pierwszy, to by było
Nie.
O kurczę.
nielegalne. <laughs>
O kurczę.
Wiecie, co wam powiem? Pindalaj.
Nie! On znowu to ma!
Nie!
O nie!
<laughs>
A ja sprawdzę.
Nie!
<laughs> No nieźle.
U, u.
No,
No jak?
W skali od, w skali od jednego do dziesięciu?
nieźle. Luna jest niebezpieczna, Rawia jesteś bezpieczna, A B jest niebezpieczny, Kiri jest bezpieczny.
Najgorzej.
Znaczy nie, masz implodującego, więc w sumie no.
Okej.
<laughs> A mówiłam.
A, Luna zawsze dobiera bombę. <laughs>
Tylko nie to.
No nie, no jak ja jestem niebezpieczny, to jest dla mnie koniec, to jest
Ja jestem bezpieczna, tak?
Tak, jesteś bezpieczna.
niemożliwe.
Masz fajną kartę.
Chyba że Luna powiedziała inaczej.
Nie podłożyłam ci tego.
No.
A nie, to A B ma implodującego.
Nie, mus muszę
Aj, aj, aj.
A! Kiri, jesteś bezpieczny jak coś.
zimplodować.
Okej.
Ajajaj, tak zginąć jako pierwszy, jak lamus.
Jednak jesteś bezpieczny.
<laughs> Po trzech zwycięstwach zawsze jest jedna porażka, pamiętajcie.
Dobieraj.
A ja mam taki pomysł.
I to z kredensem.
Pewnie Luna mi podłożyła.
A, faktycznie.
Podłożyła ci?
No, k- nie. <laughs> Wezmę sobie tę kartę.
To ja sprawdzę.
No i widzisz, no i widzisz.
O, nie wezmę jej!
Nie weźmiesz.
To ty ją weź, weź ją, weź ją.
Ale ty ją zakopałeś.
Na
Nie, na górę
O!
samą górze zakopał.
dałem.
Powiem tak, wszystkie kotki są na szarym końcu. Luna, jesteś bezpieczna po mnie.
Jej.
Okej.
Ja nie.
No, no nie, bo to już trzy zostaną.
Witaj Tom, siemanko.
A nie, bo przecież tam są jeszcze na dole.
Czekaj.
To, to już trzy kotki z rzędu są.
Uuu.
Trzy kotki z rzędu?
No.
O!
<laughs> Ja, ja chcę tego z statkiem.
Którego chcesz kocika? Którego chcesz kocika?
<laughs>
Dobrze, dostaniesz tego ze statkiem.
Nice.
<laughs> Akceptuję.
Dzięki Gremlin za Rajdziksa, piąteczka,
<laughs>
Tak, gdzie A B zniknął?
witam serdecznie.
Implodował.
Jestem w gwiazdach.
<laughs> A ja to takie coś zrobię.
Dziękuję serdecznie Damian za siedemnasty
O!
O nie!
miesiąc. Serduszko dla ciebie, hejka.
No dobrze.
Siemaneczko.
Niech stracę.
Witam, witam.
Pam, pam, pam. Ona tam włożyła eksplozję znowu.
Mhm.
Niemożliwe. I bierzemy.
Witaj Tester, siemanko.
Nie.
Bum, bum.
Eksplodujący kotek wy wywala Kiriego w powietrze, jak zwykle. <laughs>
A ja dobiorę. Co się może złego stać?
Tak zwane wszystko.
Ja też dobiorę.
Otóż nie.
A, hrabia tam w kącie znowu umiera. <laughs> A jednak nie.
No? Hmm?
Sprawdźmy, co się tam dzieje.
No ostatnio zginęłaś tak w kącie.
Hmm?
Co tym razem?
Eee, powiem tak.
O kurczę.
Wszystkie trzy są złe? No.
Chcesz przeżyć, Rawia? Czy ty, Luna, chcesz przeżyć?
Tak. Ja
To nie ma
Tak.
chcę przeżyć.
znaczenia.
Os- Ostatnio chciałaś mnie zabić.
No dobrze, to przeżyjesz.
<laughs> Luna nigdy tego nie zaakceptuje. <laughs> Luna będzie walczyć do ostatniej akceptacji.
Musi.
To ja dobiorę.
<laughs> O!
<clears throat> Ole was oszukała.
Oszukała, umarła od ostatniej karty, nie pierwszej.
O nie! Rawia!
Ale przez to Rawia umrze.
Czekaj, czekaj. Sam są sto procent?
No.
Tak.
Jest.
O. Jednak Rawia oszukała Chiri.
No dobrze.
Ale niestety Chiri ma jeszcze osiemnaście defusów.
Czyli wybuchnij! Mogłaś nie dawać defuse'a, mogłaś wybuchnąć
<laughs>
Jesteś bezpieczna, nie przejmuj się.
specjalnie dla mnie.
No, teraz jest dobra karta.
Jestem.
Jest dobra, ja mam gacie.
O!
No, ma, magaczy.
Jo.
Czekaj, co by tu zrobić?
No weź wybuchnij, no da.
No, trudno.
Ostatnio, ostatnio zrobiłaś już Petera, no
<laughs>
<laughs>
weź, ale niemiło, niemiło, niemiło.
Wybacz mi.
No i dała ci żyć jeszcze dodatkowe dwie rundy.
Lituję cię.
Po prostu pastwiła się nad tobą. <laughs>
A,
No cóż.
wybacz.
Ciri taka jest.
Miałam jeszcze dwa skipy defuse'a i gacie.
No, jak babcia coś schowa w gacie, to się nie da grać.
<laughs> trzy, pięć, dwa, sześć.
Niestety.
Jeszcze jedna osoba.
Już?
Ja jak zwykle musisz powtórzyć.
A nie, jeszcze jedna osoba. trzy, pięć, dwa, sześć.
Niestety musieliśmy zabić Ewę.
Czasem się tak zdarza.
Tak.
Ready. Halo, Rawia. No i teraz was zaskoczę. Zagramy sobie w Attack of the Attacks.
O nie.
<laughs>
Nie. A tu będzie sikanie?
Czas na atak nad atakami przy atakach po atakach. I muszę włączyć sobie tego.
Nie no, sikanie to nie atak, to jest oznaka przyjaźni.
To prawda.
Chciałem włączyć sobie ringa. O, dobra. Będę jaśniejszy. <clears throat> Bo
Babciu,
O!
już światło zgasło na zewnątrz.
zaczynaj.
Pierwsza to na pewno nie będzie zła karta.
Na pewno.
Tu nie ma sikania.
O nie.
To to ja to biorę.
Oj!
No dobra. Moja kolej. Dobiorę.
Hmm, czy ktoś kiedyś słyszał, żeby piąta karta była zła?
Ale talia. <laughs>
Nie sądzę.
Nie, to tylko kiedy Luna jest piąta. <laughs>
<laughs>
Teraz sprawdzę.
Kiedy jest zła. Witaj sobie, siemanko.
Jak tam?
No i fajnie, witaj,
Co widzisz?
E, jesteśmy wszyscy bezpieczni.
witaj.
Okej.
Niemożliwe, nie wierzę.
Aha, czyli ja jestem
Luna i
Przynajmniej ja, Luna i
niebezpieczny.
bezpieczna.
Rawia.
Ja Lu-, Luna i bezpieczna, nic się to nie klei.
Tak.
No, mi to się nie klei. Na pewno tam jakiś szafel wleciał.
Te, te, gacie ma, gacie Luna ma.
<laughs> Na pewno, na pewno.
Z poprzedniego deku sobie wzięła.
O nie, a ja już nie jestem bezpieczny.
No nie.
Najgorzej. Zostałem oszukany. Dam na sam dół.
Ale powiedziałam tylko o Lunie i Rawi.
No wiem, wiem.
<laughs>
Niestety wiem.
No nie. Uff, to na pewno nie będzie.
No ja się trochę cykam, aczkolwiek wezmę. Aha.
Dobrze.
Słuszne. Słusznie się cykałaś, babciu.
<laughs> Bab babci zaraz zgaśnie światło.
To zrobię tak.
<laughs>
<laughs>
Ja zrobię tak.
O, i co Luna widzisz?
Jesteś chyba bezpieczna, o ile nie ma innej bomby.
Co Luna widzisz?
O, Rawia, chcesz tą kartę.
Oho.
Czy tam jest defuse?
Okej.
Tam jest defuse, albo, albo
Albo gaczy.
Okej.
jakiś target attack.
Albo
<laughs>
No to A B nie chce tej karty.
Albo...
No nie no, znowu!
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Dobra, zagraj sobie Kiri.
No cóż.
Nie, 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 A B. Zagraj sobie A B. <laughs>
Aha.
<laughs>
No nie, bo ty sobie zagraj. <laughs>
Nie, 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 nie. To sobie ty. <laughs>
Aha. Nie, to ty sobie zagraj Kiri.
No nie.
Aha. Nie, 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 to ty sobie Rawia zagraj.
Nie, nie, nie.
No cóż.
No kurwa. <laughs> Nie mam więcej. <laughs> Pojebie mnie. <laughs> Więcej nie mam, żegnam.
Totalny atak!
<laughs>
Tak jest.
Z każdej strony.
Mamy go. <laughs>
<laughs>
Trzyma się, Damian, miłej pracki. I witaj Lesmil, siemanko.
Papier toaletowy wyeliminowany. A, a teraz jestem bezpieczny? Ktoś wie?
Nie
Ktoś
Nie wiem.
wiem.
nie wie?
Nie mam pojęcia.
Oh my god.
Ja nie podkładałam tobie. Moja wybuchła i jego.
No jestem super bezpieczny.
Byłaś gacie?
No oczywiście, nawet dwie pary.
No, to, to była zmowa.
Ja się boję.
Też tak uważam. Zaczęło się! Eksplozja pioruny!
<laughs>
<laughs>
To lecimy dalej.
O nie!
O kurczę! Czekaj, czekaj.
Zaczęło się.
<laughs>
O nie! Co ja teraz zrobię?
Masz jeszcze atak? Masz jeszcze atak, bo to będzie super.
Znowu się zaczęło.
Shiri, bierz to!
I znowu się zaczyna.
No dobrze.
<laughs>
Luna, bierz to.
I znowu.
Nie, <laughs> poczekaj.
<laughs>
O, to nie koniec.
Kurczę.
Co teraz zrobi Rawia?
Kurcze pieczone!
Spokojnie, Rawia, jest tylko sześć kart, na pewno nie umrzesz.
Było tak miło.
On spojrzy, co ją czeka.
<laughs> Ma, dobierasz dwanaście kart, to jest tylko sześć, na sto procent przeżyjesz. <laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Jest tam atak.
O.
Ona ukradnie wszystkie dobre i wybuchnie.
Bum.
No nie rób tak, Rawieja, eksploduj szybciej.
<laughs> Aha, ale niemiło mówisz.
<laughs> No nie, a co mam jej powiedzieć?
Tak, taki jesteś, taki jesteś, taki jesteś, taki
Oj, dawaj, strzelaj!
Nie, nie jestem, nie jestem, nie!
jesteś, taki kurwa jesteś,
<laughs>
Nie!
taki.
Taki to znaczy jaki?
<laughs>
No cóż.
Kolej.
O.
Siri, trzymaj.
Ała!
O kurde, razy trzynaście.
No wiesz co?
Razy piętnaście.
<laughs>
Kusi, kusi bardzo, żeby na ciebie dać.
Może Maluna jeszcze.
Aczkolwiek za blisko.
<laughs> Razy piętnaście.
Słusznie, o słusznie.
No ile? <laughs> Luźne siedemnaście kart dla Kiriego.
Nie.
<laughs>
On to rozpoczął.
No i na, i na nim się to skończy.
Nieprawda. No dobra, to ja biorę sobie kartę.
Aha, to było dobre.
Niestety muszę was zmartwić, ale teraz następuje kradzież.
Oho.
O nie!
Kradzież ataku?
Oddawaj defuza!
A ja nie mam defuza.
No i tu.
Na to ci defuse,
No to...
Pierwsza karta, którą zużyłam.
jak on dobiera szesnaście kart i masz sto procent <laughs> złych.
No to papa.
O!
<laughs>
Ale to ograł.
Haha. No to macie.
Szes...
Jedyna osoba, która ma defuza, jest Luna.
A, dobrze wiedzieć.
szesnaście dob- dobieranych kart.
O nie!
szesnaście złotych.
Luna! Żegnajcie.
Pierwszy raz chyba taka sytuacja, że była szesnaście.
Pa, pa.
Nie.
O, o.
O, a.
Uh-oh.
<laughs> Luna, to, to prawda, że masz defuza?
Kiri, czy ty masz gacie?
Nie mam.
Nie mam defusa, bo go zużyłam przecież.
Luna? No to trzymaj.
Aha.
Bum, bum.
Nie.
Luna ma defusa, tak się składa.
Okłamała.
No mówiłam przecież.
No, Rawia mówi prawdę.
Jest to...
Dlaczego nie mogę tych kart użyć razem? Czemu one są różne? Ej, wiecie co? Mam pomysł.
O kurde,
Aha.
Ha!
nie rób tego!
O nie!
A nie!
Najgorzej! Gdyby te dwa kotki były na samej górze. <laughs> To by było najgorsze.
Muszę je wziąć. Ajajaj, prawie się udało. Żartowałem.
Miałeś defuza.
No nieźle.
Ale ty jesteś kłamca.
Oczywiście i dam na górę pod Lunę. Ha, ha, ha.
Ale jesteś
To się nazywa
Ha, ha, ha.
kłamcą.
oszustwo w afekcie.
Nie!
<laughs>
Przegrałem!
Nie.
Nie!
Nie.
Nie.
<laughs>
Ale wiesz co? Ja też mam defuza.
No.
<laughs>
Podwójne oszustwo.
Tutaj wszyscy oszukują. Niemożliwe.
Niemożliwe. <laughs> Kotki
<laughs>
Kto by tak robił?
Wiedzia- ja wiedziałam generalnie, że Rawia ma tego drugiego defuse'a, bo ja widziałam to w kartach wcześniej, że on tam jest.
totalnie na tym nie polegają. No.
Wygrałam!
Biedna Luna.
Wygrałaś. Gratulacje, chociaż raz.
To co, koniec, żeby nie było.
Nie no, jeszcze laścik.
Laścik.
Laścik time.
Nie wybuchłam!
Oby jakieś szczające.
Szczające?
O, szczające, tak.
Dokładnie.
pięć, trzy, osiem, sześć.
Może być nawet bez
To brzmi jak kot na obsikanie
Pięknie.
eksplozji.
Kiriego.
Dokładnie.
No może być nawet bez eksplozji, może, może być same sikanie.
<laughs>
Sikające kotki dwa. Nie wiem, w której talii to było. To było.
<laughs> Nie pomogę.
Ja też.
Tutaj, tutaj nie ma. Zaraz, zaraz. Eee... Na pewno w tym, w sharing i scaring jest chyba. O, jest sikanie, tak.
Dobrze.
Dobra. To zagramy sobie sharing i scaring. Czy caring. Chuj wie. <laughs>
Udostępnianie swoich siuśków.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
Na kogo by tu nasikać?
Tak się nazywa ta talia.
Można na, na przykład, na przykład nasikać do kokosa, ale wtedy ktoś ma tam słomkę, nie? Także trochę lipa.
<laughs>
O, tak trochę.
No dobra, na kogo dzisiaj sikamy? <laughs>
<laughs>
Zbieramy nasz mocz. <laughs> I na kogo sikamy? Dawaj, Rabia.
Rudy kot.
A bo to ja pierwsza.
Tak, tak, zaczynasz.
Rudy kot pierwszy.
Co to jest?
O!
Nie wiem.
Odkryła sikanie.
<laughs> Odkryła sikanie.
<laughs>
Czekaj, czekaj, ja coś innego odkryłam, patrz to.
A, ona ma, ona ma czekający kot!
Najwyższa pora. O! O! Czyli miała drugi,
Nie!
Uf, uf.
więc dobiera bombę.
Dlaczego?
<laughs>
Nie wiem, nie wiedziałam, co to robi.
<laughs>
Dlaczego mi to zrobiłaś?
<laughs> Uf, uf.
Łuf, łuf.
Niemiło.
Szczekający kotek. No dobra.
Ja tylko zobaczyłam tą kartę i od razu poddałam się.
Zaczynamy! Ale żeby Kiriemu nie było smutno, to na niego nasikam.
Zobaczyłaś tą kartę i też chciałaś ją rzucić na chwilę.
Nie.
Poddałam się mentalnie.
<laughs>
No dobra.
Czy ja bym... Ej, jakby, wiesz...
Nasikałeś mi na rękę. <laughs>
Piesek mi szczeka.
Ale wiesz, że jakbyś ty ją rzuciła, to ja bym wybuchła?
To dobiorę.
No wiem.
No to ja zużyję.
Ja się tylko uratowałam.
Aha. Na Ciri. No nieźle.
Teraz zobaczę, jaka jest nasza przyszłość.
No dobrze. <laughs> Wybuchowa.
<laughs>
Uhu!
O, zostaw tak, zostaw tak.
Ale tak wszystko dobierze Kiri.
Nie.
Tak.
Nie.
Kurczę.
Aj, mogłem sobie dać na odwrót. No trudno.
Kurczaczki pieczone.
Nie podoba mi się to, za to na ciebie naszczam.
Nie sikaj na mnie, <laughs> matko jedyna!
<laughs> Sam się prosisz.
<laughs> Widziałaś już tę kartę, to po co na nią sikasz?
<laughs>
Oddawaj.
Niemiło.
Wiesz co? Ja się przyłączę.
No.
<laughs>
<laughs> Kiri uwielbia być obsikiwany.
No i znowu mi na rękę <laughs> nasika.
<laughs> I teraz zrobimy jeszcze tak.
Ręka, rękę, sika, czy coś.
R- ręki. Ręka, ręka, ręki.
<laughs>
No nieźle.
O.
Ha!
<laughs> Biedna Luna.
Mamy cię! <laughs>
Eksplodujący kitten. <laughs> Jak, jakby co, to Luna zawsze
To był pomysł Chiri, to był pomysł Chiri.
Nie, to był Kiriego. Ja chciałam, żeby to dla mnie było.
dobiera bombę. <laughs> No dobra.
Nie, zostaw moją rękę, to nie moja ręka.
<laughs>
O! O ty.
Kurwa. Miałam szansę na defuza, tak?
No
Większą.
To prawda.
miałaś, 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 to prawda. Matematycznie się zgadzało.
No i co, wzięła?
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Jak nie wzięła, to ja spróbuję.
Nie rób tego!
<laughs>
A wiecie, Chiri ma mniejszą szansę na defusa? A, a?
O kurde, rzeczywiście.
Ale ja mam, ja nie mam defuza.
No. Ma, ona zużyła.
Rabia...
Nie, nie zużyła.
No nie...
Rabia mi wybuchła na sam start gry.
Hmm.
Nie, nie, tak nie zrobiła, nie zrobiła tak.
No i za oszustwo się karze.
<laughs> Nie, nie.
To wezmę tą. O, defuse. <laughs>
Miło.
Fajnie. O, proszę.
Dzięki. O, osiągnięcie.
Feralny kotek.
<laughs>
<laughs>
Zobacz, co nas czeka może.
Zobaczę. Ale to, co ty dostaniesz, dostanę ja.
Aha.
<laughs> Nie, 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 nie.
Trzy bomby?
Mi to nie przeszkadza
Bombastycznie.
Zła kolejność, mój drogi, zła kolejność.
ani trochę.
Ajajaj.
Nie, no nie, no.
Zła kolejność twoich ruchów.
Bombastycznie.
Czemu ty chcesz dwie przyjąć na siebie?
<laughs> No nie.
Bombastycznie. No bo on umiera teraz, więc ty też umierasz.
Ej, no nie!
<laughs>
Kiri!
<laughs>
To mogłeś mi chociaż dać już.
Nie, za karę.
Za karę.
Jaką karę?
Że się śmiałaś z niego.
Tego jeszcze nie wiem. <laughs> To prawda.
<laughs> Aha.
Oddawaj mi defuza, a nie.
Nigdy go nie trafisz. Mówiłem. Ale sobie ustawisz chociaż. <laughs>
No dobrze. Jeszcze przeżyję.
No, wyjątkowo ci się udało.
Niech ci będzie,
Aha.
Pa, pa, pa,
masz coś od życia.
Luna jesteś... A nie, bo to wtedy na Rawię dam.
pa, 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 pa,
Ja nie mam defuse'a.
Rawia, ty masz defusa?
pa. Nie, ale mam skip.
No dobrze, pasuje mi to.
Ona nie używa chyba defuse'a.
No nie użyła.
Użyłam defusa. Użyłam defusa.
Kiedy?
Nie użyła. Jeszcze mi ukradła skipa, widzicie?
Użyłam defusa i jeszcze, jeszcze kurwa Kiri, nie, użyłam defusa i jeszcze na dodatek
Ona jest super bezpieczna.
Na kim?
Kiriemu podłożyłam bombę.
O nie, jeszcze ukradła mi defusa.
O, teraz mam defuse'a.
No nieźle. Co za złodziejstwo się szerzy.
Nie wiem, nie pamiętam, czy Rawia mówiła prawdę, ale jeśli mówiła prawdę...
Nie mówiła prawdy, ona leci w chuja, ona za dużo gra w Amonga.
Mówiłam prawdę. Mówiłam prawdę.
<laughs>
Nikt tutaj w to nie gra.
<laughs>
Jestem
O.
Czemu skipujesz?
bezpieczna, Chiri?
Bierz,
Tak, teraz tak,
Chiri, jestem bezpieczna?
bierz, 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 bierz.
jesteś, jesteś.
Ja cię, ale
Czyli teraz też jest dobra, no dobra, dobiorę. A jednak nie.
To tutaj nie jest.
No cóż, ostatni defuse w terapii. <laughs> No cóż.
No porozmawiał z tym kotkiem i dlatego nie wybuchł.
No.
Niestety, Luna, muszę ci odebrać tego defa.
No zostaw, zostaw mi, zostaw mi to, no.
Mam pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Zostaw. Witaj, Karanek, siemanko.
Udało ci się?
Nie. <laughs>
No.
No nie.
O nie.
Co Eybi ci podłożył? No to przebrzydłe.
Dokładnie.
No, wcześniej za dużo wygrałem po prostu pod rząd.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No cóż, no to Rawia znowu wygrywa.
Wiesz co?
Właśnie do mnie, właśnie do mnie, właśnie do mnie.
Aha. Co to za zmowa?
Oho! <laughs>
No nieźle, zmowa.
To, czego ja nie trafiłam.
Dobra, skip.
No nieźle. Dobra, to teraz na pewno będzie dobra. Była. <laughs> A ta już nie była.
Podłóż mu, podłóż mu.
Nie!
Uuu.
Nie podkładaj mi!
Tak.
Czyli na samą górę, na samą górę podłóż, na samą górę, bo ja skip.
Nie! Nie rób...
Dobra, to na górę. Na górze jest.
Nie!
No nieźle.
Tym sposobem Luna dostała drugie miejsce.
Najgorzej. Ta Luna stwierdziła, że odda zwycięstwo Rawiei, a ja nasikam na ukradnięcie.
A czemu nie na Lunę?
Na rękę.
<laughs>
No bo nie mogę.
W ogóle to wcale nie tak, że ja trafiłam, jak dobrałam wtedy kartę, to trafiłam defuse'a i miałam dwa defuse'y.
Ajajaj.
Rawia wziął jednego, ja miałam drugiego.
No nieźle. Taka zmowa.
<laughs>
No nieźle.
Ważne, że A B przegrał.
A.
Aha.
Uuu.
Kotek.
Kotek.
Dzięki Spoxter za y, trzeci miesiąc.
Bum, bum.
Serduszko dla ciebie, dziękuję ci bardzo.
A ty, Kiri, jesteś niemiły.
Kozak gierka, ale właśnie kończymy.
Ja jestem niemiły? Ja jestem niemiły.
<laughs> Kończymy.
Zlicz, ile razy na mnie nasikali.
Naprawiliśmy przyjaźnie.
Kotki zniszczyły wszystkie przyjaźnie.
To koniec na dziś.
Elo.
<laughs>